Widzowie, w końcu jest drugi film, odpalamy sobie Minecrafta. Nagrywa się chyba? Tak, nagrywa się, no to w końcu jest ten drugi film i no, dawno nie było filmów, będzie też shorts promujący ten film. O, shortsy jednak są fajne. No, w ogóle sobie wam włączę dźwięk Minecrafta. O, dobra. To jest Skygen na BackMC, polecam serwer. I ja tu <laughs> mam rzeczy Megalodona i broń 38 i tutaj 28, czyli o 10 większe. I widzowie, dzisiaj mam do zużycia mam gębus razy 50, 2 gębusy razy 30, gębus razy 60, gębus razy 40 i 5 gębustów razy 100. Oczywiście mam też nieskończoną fajerwerkę i będę starać się zdobywać długopisy i ołówki za zabijanie graczy oczywiście. W ogóle wydropiłem z legendarnej to, na co jest 3%, a z tego wydropiłem 5 gębustów razy 100, ale kiedyś z tego wydropiłem to za pierwszym razem i za pierwszym razem z tego udało mi się wydropić nieskończoną fajerwerę, którą teraz mam. To lecę na wyspę, pokażę wam wszystkie wyspy, warpem nie będę lecieć, bo chcę wam pokazać, zmniejszę trochę dźwięki tego, o. Czekaj, jeszcze muszę zwiększyć, bo mnie trochę nie słychać. O. Teraz mam nadzieję, że mnie dobrze, albo w sumie, o. Mam nadzieję, że mnie teraz dobrze słychać. I lecimy na moją wyspę Megalodonia. Chcę wam po prostu pokazać tą mapę i poszukać jakichś graczy takich, którzy są fajni do zabicia. Dobra. O nie. O, czas orać, czas orać. Dobra, uciekamy, widzowie. Lecimy na moją wyspę. W ogóle mam totem. Dwa totemy mam. O, tutaj jest baby od żabki. O. Typ. O, zorał, zorał. Po co ja to podniosłam? Kosz. Ja chyba sobie muszę zresetować HP, ale wtedy już pójdę warpem. Możecie sobie tak fajnie tym latać. To jest moja wyspa i teraz robię tą. Ale teraz sobie zresetuję HP i pójdę warpem po prostu.
No pójdę na Warp King i Autobota, aż będzie bliżej. Okej, a w ogóle mój kolega miał kanapkę i miał broń 50, ale tą broń 50 oczywiście, no, był bóg i mu zniknęła. No. Hej, hej, boy. Nie ogar PvP, nie ogar, nie ogar. Co mnie bijesz, duchu z lasu? Duchu z lasu. No nie bij, duchu walony. Nie. Jest tyle rankingu mi poszło. Dobra, nie. Widzowie, ja zmieniam CH. Jak tam nikogo nie będzie, to sobie użyję mojego <laughs> gembusika razy 100. Ale nie, ktoś dał gembusta. Jest razy... Dobra. Jest 30. Taki gembuścik, to ja sobie go zużyję. Jak się skończy, to odpalam setkę. Autobota. Elytra oczywiście. W ogóle fajnie by było, jakbyście zostawili suba, bo to nie zachęcam was do tego, ale fajnie by było. I zostawiajcie lajki, żeby więcej osób zobaczyło ten film. Oczywiście jak wam się spodoba, ale fajnie by było, jakby chociaż trochę osób ten film zobaczyło, bo jednak trochę się staram na te filmy. Albo w ogóle, co będziemy się ograniczać, od razu odpalam setkę. Dobra, gembus razy 100. Nawet to leci. No i frajerze, nie bij mnie. Ukośnik, szybko CH 2 i lecę ulepszać broń na warp gołębiastego. Gołębia. Broń mam już dobrą. Teraz tylko trzeba podlecieć na zajączka wielkanocnego. O nie, typ, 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 typ. Typ, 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 typ. Nie spamuję. Dobra, zmieniam szybko cecha, bo muszę ten gembust. Nie no, wszyscy mi marnują mój gembust cenny. Gołębia. Ciekawe, ile w ogóle taki gembust jest warty. Ale pewnie nie jest jakiś tani. Gołębka.
Gołębie są fajne w ogóle. Ukośnik kosz. Wywalę te niepotrzebne przedmioty, które są niepotrzebne. Potrzebuję tylko itemów króliczych. Króliczych. Po co ja tego shulkera wywalam? Przecież on mi się przyda do schowania moich niepotrzebnych itemów. Dobra. Nie posiadasz klucza? Co? Ukośnik kosz. Jakiego klucza? Pierzyste bloki. A w ogóle po co mi takie coś? To też nie. Miedziaków mam. Mam miedziaczki. Gębuściki zawsze się tu są przydatne. Każdy lubi gębuściki. No i pomyślimy o live'ie jakimś. Jak będzie 50 subskrypcji, to pomyślimy o live'ie z tego serwera. Więc jednak warto. Podgłośnię sobie tą grę. No, wszystko dobrze. Zobaczysz. O. Czekaj, zobaczę, czy mój kolega jest. Nie ma. A zobaczymy, czy Max jest. Bo Max i mój drugi kolega tu gramy. Jest Max, jest Max, Max jest. Ale pewnie zostawił na awkę, bo on dziś później ze szkoły wychodzi ode mnie dzisiaj. W ogóle <laughs> zablokuję wszystkich oprócz Maxa. I mojego kolegi. W ogóle widzowie, ten Max ma fajnego już skina nowego i nie jest już podstawowym Steve'kiem. I fajnie. O, fajnie, że Max już nie będzie tym wadzonym Steve'em. No, takim... No, jednak lepiej mieć własnego skina. Tobiasza zablokujemy. Bo czemu nie? O, czemu mam ich nie blokować? Siebie nie mogę.
Dobra, jeszcze zablokuję więcej osób. Max. Max ma takiego uśmiechnięcia. Co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Co mnie bijesz? Co się dzieje? Nie muszę iść na warp. Warp tego z tego wiecie. Jak on się nazywał? Minotaurusia. O, co jest, co jest, co jest, co jest? Dobra, zmieniamy i nalot. Nalot, nalot. Kryt, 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 kryt. No i co ucieka? Nie uciekaj. Nie, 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 nie bij, nie bij, nie bij. Nie, nie, nie bij. Nie bij. Nie, ja mam gębuściarzyk. Gębuściaka mam. Ukośnik warp. Outbot. Dobra, to musimy zlecieć, zamienić. Zrobić nalot bombowy. O nie bij, co ty mi robisz? Dzisiaj chyba stracę więcej rankingu niż jak gram sam. Bez nagrywania. Warp. Outbota. Dobra, szybko polecieć, zmienić. Przelecieć, usiąść na gębuściarzu. I gębuścik razy setka. Nie bij! Czemu mnie wszyscy biją? 5 tylko czegoś mam. Lecę amulet robić, bo mnie to nie obchodzi, amulet muszę. Amulet na grzybiarza się mój robi. Więc lecę. A w ogóle ja marnuję gębusta. Grzybiarz. Wyspa grzybiarza, jak macie już grzybiarza cały ekwipunek, to jesteście już dobrymi graczami. No. I polecam wam najpierw robić broń. Okej, potrzebujemy tutaj konduktora i grzybiarza. Na początku sobie ogarniemy tego grzybiarza. No typ tu robi sobie grzybiarz. Idź od tutaj. Dobra, to ja w czasie co on tu jest, robię konduktora.
Wychodź stąd. Dzięki. O nie! Konduktor jest w miejscu moim. Idź, o dzięki. Mam bloki konduktora. I tak to można bawić się w tego Minecrafta. Z blokami konduktorów. O ty bambiku. Śmiesz mnie bić? Bambiku. No uciekaj. Hehe. No właśnie, nara. Nie podskakuj, bambiku. To, że masz lepszego seta, nie znaczy, że masz lepszą broń. Pamiętajcie, nie uprzykrzajcie życia nikomu, kto jest na waszych wyspach. Jak ktoś ci uprzykrza życie, to trzeba go wyeliminować. Najszybciej. Jak ktoś tu przyjdzie i zacznie mnie bić. Czy on chce mnie bić? Mhm. Ja chciałem pokojowo, do niego on ucieka i ora. Nie orajcie, widzowie, bo to jest nielegalne. Jest legalne, ale bardzo wnerwiające. Hej. Hej, kolego. Hej. Hej. Hej, hej. Sorry, ale musiałem cię zniszczyć. Frajerze, spadaj z mojej wyspy. O, dzięki. Teraz przyjdzie pora na gębus razy 60 sobie użyję. 60 używam. Chcesz mi... Hehehe. Będę mu uprzykrzać życie. Nie no, możecie zabić tylko kogoś tak, aż do czasu, aż przestajecie z niego dostawać ranking, bo to jest wnerwiające już dlatego. A ktoś jak was zaczyna bić, to go po prostu... Jak? On miał wysoki ranking. Warp grzybiarza. Mam już Dużo tych bloczków fajnych, potrzebnych mi do życia. Parkour, Minecraft parkour, parkour. Dobra, a jeszcze trochę. Druck, lick. I w ogóle dzisiaj robię po prostu na spokojnie, ale wleci też odcinek, kiedy będę robić wszystkie eventowe itemy i zobaczycie, czy mi się to uda. On będzie trudniejszy trochę do zrobienia. I widzowie, widzimy się jak to po prostu na farmie. No to farmie i wracam do was. Bum! Widzowie! O nie! Nie bij mnie! Bum! Ukośnik. Zmieniam CH, ale nafarmiłem bloki konduktora. Już mam większość grzybiarza i warp grzybiarza. Potem będzie tylko ostatnie rzeczy do bloków i potem łatwo. O to ty z mojego generatora będziesz korzystał? Ty z mojego generatora będziesz korzystał? Nie. Robię amulet. O ty, duchu lasu walony. Głupi. Bambik. Dobra, trzeba będzie zmienić to CH z powrotem na tamto, co mnie typ zniszczył. Grzybiarza. W ogóle mam już perki nawet trochę ulepszone. Pokażę wam moje perki. Perki. Mam to na drugim, to na pierwszym, to na zerowym. A to tak naprawdę mam, no to mam na pierwszym, bo to tylko głupio tak zrobione, że nie widać. Więc widzowie, widzimy się po prostu jak to na farmie. Bum! Witajcie obok osła ze Shreka. Mamy już nazbierane na pierwszy i mamy pierwszy fragmencik do amuletu 6. Teraz tylko mistyczne bloki baby z żabki, mistyczne bloki więźnia. Prawda, że szybko mi to poszło? I teraz też mi szybciej. Idź sobie, Steve'ku. Oddawaj mi generator, bo wezmę mojego kolega.
Najgorsze są Steve'ki, które farmią na tych mocniejszych. No i przez to denerwują wszystkich. Więc widzimy się, jak nazbieram 64 tych bloczków. I widzowie wita już bloki, baby żabki witają. Zbieramy sobie, mamy już więźnia i widzimy się, jak skończę już kończyć ten talizman. I w ogóle, no. I uwaga widzowie, możemy to już kupić. Dobra, kupujemy. Uwaga. Talizman jest. Wszystko jest. Dobra, widzowie. Mamy ten talizman. Mamy talizman. Wracamy do pierwszej postaci. Ten talizman nam daje speed 10, życie 14 i siła 21. Szybciej biegam. I widzowie, myślę, że na tym się skończy ten odcinek, bo ten odcinek był z tego, jak wbijam amulecik. No i polecam mój kanał. Oglądajcie filmy, zostawiajcie lajka dla większej oglądalności. No. Zostawcie suba, proszę, bo bardzo bym chciał mieć suby. Moim marzeniem jest mieć co najmniej z 30 tysięcy subów na moim kanale. Fajnie by było więcej, ale na początku zostawcie lajka, żeby więcej osób to zobaczyło. Suba też zostawcie, jak go nie macie jeszcze. Więc widzowie, pa.